Teraz głęboki oddech. Trzeba naprawić gardło, żeby mógł normalnie mówić. Jutro odpocząć. W sobotę chwilę dla rodziny, a w poniedziałek trzeba się podrapać po głowie i jakiś biznesplan napisać.
Panie prezesie, to wielkie wyzwanie, ta ekstraklasa dla was?
Bardzo duże. Dla takiego małego ośrodka jak Krosno to jest bardzo duże. Będziemy musieli zmobilizować na maksa wszystkich naszych sponsorów dotychczasowych, miasto, a także poszukać nowych sponsorów, bo tak jak mówiłem zawsze, to nie sztuka wejść do Tauron Basket Ligi i przegrać wszystkie mecze. Jeżeli nie chcemy zniszczyć koszykówki, to musimy zrobić taką drużynę, która kilka meczy w pierwszym sezonie wygra. Zdaję sobie z tego sprawę, że to nie będzie tak spektakularny sezon jak ten w pierwszej lidze, gdzie wygraliśmy wszystkie mecze i kibice będą musieli się przyzwyczaić do tego, że będziemy grali z tuzami polskiej koszykówki, będziemy się uczyć tej ligi, tak samo jeżeli chodzi o zawodników, ale także i nas jako działaczy, organizatorów tego wszystkiego. Natomiast wierzę, patrząc na drużyny, które tu grały z nami, które nauczyły się dzisiaj, prym wiodą, Polski Cukier grał tutaj, Kutno, Dąbrowa Górnicza, te wszystkie zespoły grały. Jak równy, równy z nami wygrywaliśmy z nimi tutaj mecze. Rok, dwa się pouczyli, dzisiaj stanowią o sile tej ligi i tak jak mówię, no w pierwszym sezonie na pewno nie będzie łatwo, <clears throat> no ale cóż, chcieliśmy awansować, to mamy.
No właśnie, chcieliście awansować, czyli jak gdyby przygotowywaliście już chyba trochę, że tak powiem, patrząc pod kątem perspektywicznym, grunt, grunt pod no, ten awans, przyszłą grę.
No musie... Nie mogliśmy dłużej już grać w pierwszej lidze na czubie, bo to nudziło kibiców, sponsorów i wszystkich. Nie, nie można cały czas gonić króliczka, no trzeba go czasem kiedyś złapać. Dzisiaj go złapaliśmy, więc musimy się z nim rozprawić.
Czy awans do ekstraklasy przełoży się na, że tak powiem, przyjście poważnego jakiegoś sponsora tytularnego na przykład?
Nie wiem, dzisiaj nie mogę na to odpowiedzieć. Mamy dobrych sponsorów, mamy miasto, to będzie trzon budżetu, natomiast na pewno będziemy próbowali nasz produkt Miasto Szkła Krosno sprzedać dodatkowo gdzieś, żeby wspomóc się środkami finansowymi, no bo Tauron Basket Liga to już są wymogi, to jest cała Polska, bardzo geografia zła dla Krosna, dużo drużyn na północy Polski, na zachodzie, duże koszty wyjazdów, ale tak jak mówię, wiemy, że chcemy, wiedzieliśmy, w co się pchamy, wiedzieliśmy, że będą takie wyzwania i uważam, że z tym zespołem ludźmi, ludzi, z którym pracuję, jesteśmy w stanie to zrobić. I jeszcze raz wielkie podziękowania dla moich przyjaciół z zarządu. Antoni Dębiec, dyrektor hali, Andrzej Florek i wszyscy, którzy dla tego klubu pracowali społecznie od dwunastu lat. Jest dzisiaj dzień, mój dzień, uhonorowanie tej naszej społecznej pracy dwunastoletniej. Cieszymy się strasznie.
Kadrowo pan myśli, ilu zawodników?
Nie, nie, nie kadrowo, w ogóle ja myślę o budżecie. Kadrowo zajmuje się trener, on będzie decydował to, co powiedziałem przed chwilą. Zakładam, że Jestem pewien, jeżeli będzie chciał i, i, i dogadamy się trenerem, będzie Michał Baran i na pewno wiem, że w drużynie będzie grał Darek Oczkowicz. Oczywiście wszyscy ci, którzy uzyskali awans, będą przez trenera, będą rozmawiać i myślę, że, że trzon tego zespołu to będą ci chłopcy, którzy dzisiaj tu wygrali, wspomożeni na pewno obcokrajowcami, no bo tak Ekstraliga wymaga.
Gdy pan obejmował szefostwo tego klubu, marzenia no, zapewne były, ale wierzył pan, że w takim czasie się uda wam jednak sforsować bramy?
Pana, ma marzenia już były, jak miałem jedenaście lat czy dwanaście, jako chłopak chodziłem z moim ojcem na Polonię Przemyśl i zawsze marzyłem, wiedząc już, że koszykarzem nie zostanę, żeby być w klubie jakimś, działać w sporcie i, i osiągać sukcesy. Dzisiaj się spełniło moje marzenie.
No mecz bardzo zacięty, wyrównany, ale, ale lepsi wygrali, lepsz, lepsza drużyna, odporniejsza psychicznie i, i, i dobra taktycznie. Przełamała się i wygrała. Po meczu w Warszawie, po turnieju w Warszawie nie wszyscy byli dobrej myśli, ale to jest jednak charakter. Pokazała ta drużyna, że, że stać ją na wiele i, i razem z trenerem dźwignęli się i przełamali i awansowali do Tauron Basket Ligi, co jest no, największym sukcesem sportu krośnieńskiego od wielu, dziesięć, wielu dziesięciu lat. I to, to trzeba szczerze gratulować i życzyć powodzenia wśród najlepszych drużyn basketu w Polsce. W jesieni będziemy na pewno podziwiać wiele wspaniałych meczów. Jest chyba nieuniknione, ażeby miasto wsparło tę drużynę, która w doskonały sposób promuje miasto, bo przez to hasło promocyjne przebijamy się wśród wielu innych nazw. No, a, a grą w, w koszykówkę udowadniamy, że z, możemy wygrywać z najlepszymi. I jeszcze raz chcę podziękować wszystkim działaczom, trenerom, całemu sztabowi szkoleniowemu za przygotowanie drużyny do dobrego sezonu. Przecież trzeba powiedzieć, ten sezon Krosno wygrało w cuglach. Boje w play-offach udowodniły, że jesteśmy najlepsi wśród drużyn pierwszoligowych i, i to jest wymierny, wspaniały sukces dla Krosna i dla tej drużyny. Dziękuję również kibicom, że pokazali wszystkim, jak się kibicuje, jak sportowo można pięknie kibicować. Nawet przeciwnikom. Dzisiaj Legia też dostała swoje owacje za piękną grę i to pójdzie w świat i będzie dobrze świadczyć o, o kibicach w Krośnie.